Cześć! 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 Zapraszam na haula z Shein. He! Kocham, dziękuję. Otwórzmy go razem. Zamówienie na czterysta euro. Brawo, Paula. Brawo! Ale są tu też ciuchy dla Szymona, żeby nie było. Jestem kochaną dziewczyną. Tak, to jego, to jego. A, sukienka. O, to było mocne. Sukienka. Słuchajcie, ja nawet zamówiłam otwieracz specjalny do otwierania paczek. Taki cute, małą chmurkę. Ja nie wiem, co ona tutaj będzie. Może będzie w innej paczce. Także zapraszam. Także zapraszam. To moje, to moje, to moje, to moje, to moje. Ja myślę, że zamówienie przyjdzie w kilku paczkach, bo zamawiałam chyba jeszcze jakieś pierdoły. Mi się wydaje. A przyszły same ciuchy. Okej. Jadę na urlop. Uwaga, uwaga, jadę na urlop. Na Majorkę i potrzebowałam nowych outfitów. Zrobiłam sobie sukienkę. Ale jest jakaś dłuższa. S K. Taka. Przymierzmy ją razem. Ja mam leciutkie problemy techniczne z sukienką. Nie wiem, jak ją zawiązać. E, to może idzie na górę. Okej. Coś takiego. Gdzie to drugi sznurek? To idzie na górę. Tak jakoś. <laughs> E, nie wiem, słuchajcie. E, może tak? Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale wygląda tak i jest całkiem fajna. Fajny ma materiał. Naprawdę, jak rozkminię, jak to zawiązać, to może mniej zobaczycie, ale jest taka fajna dziewczęca, naprawdę jak na Shein ma fajną jakość. Ta fira, może wiecie, to jest niewyprasowane. Ja nie prasuję, jesteśmy, uwaga, jestem pokoleniem, które nie prasuje, więc mam tylko taką parownicę, więc myślałam, że taką parownicą będzie ok. Eee, myślałam, że ta firanka była trochę tak tanio, ale jednak jest okej, ładny jest taki żółtawy kolor, no piękna jest na plażę, naprawdę, tylko mm, trzeba to jakoś rozkminić, może jest na mnie za duża, nie wiem. Wyglądam ciężarna? Nie. Okej, next. Tą spódniczkę, słuchajcie, nie mam takiej rozkloszowanej spódniczki, bo ja nie lubię rozkloszowanych spódniczek, ale staram się przekonać. Ubrałam taką randomową bluzkę z poprzedniego haulu i wydaje mi się, że jest fajna.
Fajna, przewiewna, prosta. Wszystkie się ubierze na wakacje perfekcyjne. Ja w ogóle nie mam nawet białej spódniczki, więc musiałam oczywiście taką sobie zamówić i ja na pewno sobie ją zostawię, bo mi się bardzo podoba. <gasps> Zamówiłam też taką białą. Boże, co ja mam jakieś szaleństwo na białe. Mm, ale piękna. No nie, no ta wygrywa. No jest piękna, słuchajcie, z Shein. Do you see this? Piękna jest, naprawdę. I fajnie tu w pasie ściska. Naprawdę elegancka. Też takie fajne lniane spodenki. Białe. A jeszcze taką, ale to tak trochę wiejsko wygląda. Ale przymierzymy, zobaczymy. Nie patrzcie na ten z tyłu barłok, bo ja zawsze taki robię. I jak się przebieram. Powiem Wam, że też jest niczego sobie. Myślałam, że wygląda tanio, ale wygląda całkiem fajnie. No i chyba też ją sobie zostawię. Naprawdę jest ciekawa. Nie wiem, czy mi się te dziury podobają do końca. No ja wiedziałam, że jak zamówię, to będzie źle ze mną, bo wszystko mi się bardzo podobało i faktycznie wszystko, i faktycznie wszystko przyszło fajne. Jeszcze czekam na kilka rzeczy, bo y, to jest jedna część, jeszcze przyjdzie na pewno druga. Więc te spodenki mają kieszonki, więc naprawdę fajnie, fajnie wyglądają i są mega wygodne. I długościowo, długościowo. I są w y, fajnej długości. Koszula to była ostatnim właśnie filmiku, w ostatnim haulu.
Zamówiłam też sobie jeszcze takie szklanki. Są po prostu przepiękne, zakochałam się w nich to totalnie. To jest ten otwieracz do paczek, o którym Wam mówiłam, taki scyzoryk. No i taką kokardkę jeszcze zamówiłam z taką białą, ale nie mogę ją nigdzie znaleźć.